Witajcie kochani na moim kanale. Bardzo dziękuję za oglądanie moich poprzednich hauli lumpeksowych. Jest mi bardzo miło, dziękuję serdecznie. Korzystając z okazji oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, mile widziane komentarze, łapki w górę i zachęcam też do obserwowania mojego Instagrama, gdzie w miarę możliwości również zamieszczam fajne stylizacje z second handu. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Dzisiaj przychodzę z porcją kolejnych fajnych pereł, perełek second handowych, które kupiłam ostatnio właśnie sobie w lumpeksie i będą to takie letnie, fajne stylizacje. Mam nadzieję, że się zainspirujecie na te piękne lato, które mamy właśnie w pełni, więc już nie przedłużam, nie marudzę i zapraszam serdecznie do oglądania mojego nowego filmu. Zapraszam. Na pierwszy tutaj taki rzut ogień idzie fajna spódniczka czarna z firmy H and M w rozmiarze czterdzieści, dopasowana, piękna czarna spódniczka, fajne takie ala tutaj marszczenia, ładna falbanka na dole, bardzo mi się to podoba, dodaje takiego dziewczęcego uroku. Spódniczka mini, w czarnym kolorze, nic dodać, nic ująć, nawet będzie pasowała do tej naprawdę fajnej bluzki białej, którą mam na sobie, więc naprawdę stylizacja będzie bardzo łatwa. I tutaj mamy z tyłu tak, prezentuje się, zapinana na zamek, w idealnym stanie, kosztowała mnie chyba trzy złote, jak dobrze pamiętam, bo ja przeważnie kupuję w second handzie, idę wtedy, kiedy jest po trzy, po cztery złote, nie przepłacam, bo to nie ma sensu, więc yy, zawsze te ceny są właśnie w takich właśnie stawkach trzy, cztery złote, pięć, no do dziesięciu może góra, nie będziemy tutaj kłamać trochę, więc tak to się prezentuje. Yy, zaprezentuje się oczywiście stylizacja w tej spódniczce i żeby nie było tak łatwo, zaprezentuje się ta stylizacja w dwóch wersjach, będziecie mogli się, mam nadzieję, zainspirować i popatrzeć, jak prezentuje się właśnie w tej ładnej spódniczce. I kolejna piękna spódniczka, tym razem skórzana, w motyw węża, który uwielbiam, naprawdę ten motyw mi się bardzo podoba, tak jak panterka, jak kwiaty, te motywy mogę cały czas ubierać i nie znudzi mi się. Skórzana miniówka, bardzo fajna, w piękne bordowe, czarne kolory, bardzo mi się podoba, już ją miałam na sobie, jest bardzo wygodna, nawet naprawdę tej bluzki będzie też pięknie wyglądać. Czyli uniwersalna jak najbardziej. Tutaj mamy, to jest chyba firma Oasis, taka nieznana. Fajny stan, naprawdę bardzo mi się podoba, to oczywiście ala skóra, nie, to nic nieprawdziwego oczywiście, yy, ala skóra, yy, więc naprawdę będę często po nią sięgać, jak już mówiłam, nie będę się powtarzać. Stylizacja się zaprezentuje w dwóch wersjach i będziecie mogli zobaczyć, jak właśnie wyglądam w tej spódniczce. I dla odmiany teraz pokażę taką piękną sukienkę, taką bardziej elegancką wersję firma Quiz w rozmiarze czterdzieści, jest na mnie dobra, wersja taka do kolana. Tutaj pięknie zabudowany dekolt w motyw kwiatowy, który kocham po prostu.
Piękna kolorystyka, pomarańczowe, zielone, czarne, tu jakieś kwiatki, listki. Dół mamy taki właśnie fajny, dopasowany do ciała, czarny ala spódnica, dół, góra bardzo ładna. Z tyłu prezentuje się tak, tutaj mamy z tyłu taką fajną ala wstążeczkę, bardzo ładna, taka ekskluzyw sukienka. Nic dodać, nic ująć, tylko chodzić po prostu. Zaprezentuje się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądam w tej sukience. I ostatnią tutaj taką propozycją letnią mam taką ładną, przepraszam, <laughs> bluzeczkę firmy Etam w rozmiarze czterdzieści, wszystko czterdzieści, czyli takie akurat na mnie. Piękne kolory, paski, naprawdę czarne, czerwone, granatowe, przepraszam, granatowe, białe, łososiowe, czerwone, śliczne, naprawdę bardzo mi się podoba ta bluzka, jest taka modna, bo paski są modne i więc te rękawy są po prostu, ubóstwiam takie rękawy, bardzo mi się podobają, więc na pewno będę po tą bluzkę często sięgać. Kosztowała mnie trzy złote i wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak właśnie prezentuje się w tej bluzeczce. I na sobie oczywiście również mam propozycję z second handu, piękne, szerokie spodnie w kwiaty, są naprawdę boskie. Jeszcze stylizacja się zaprezentuje w całości, żebyście mogli to zobaczyć właśnie, jak wyglądam w tych spodniach, tak naprawdę fajnie, więc coś takiego. Bluzeczka biała, spodnie szerokie, idealnie pasuje wszystko, wszystko się po prostu pięknie prezentuje. I naprawdę warto kupować w second handzie, uwielbiam second handy. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne moje haule. Dziękuję, cześć!